Taka jest sytuacja po pierwszym wyścigu. Na P cztery ja jestem na P trzy, Nikita Mazepin na P dwa, Norris na P jeden, Verstappen, wy tego nie widzicie, ale widzicie, co jest poniżej czwartego miejsca. Jest Pierre Gasly, Pierre Gasly bardzo dobry rezultat. George Russell w P siedem zrobił w Bahrajnie, Tsunoda w punktach, Mercedesy bez punktów. Myślę, no dobra, coś ulepszymy jednak. Na dziale B A R. Dobra, to przyjdzie. Zrobić na Portugalię? Tak, dobra. Oczywiście inwestujemy mocno w Mazepina, nie? Więc Mazepin leci teraz na zawody sportowe. Mazepin tutaj jeszcze będzie miał ocena wyników drugiego kierowcy. Poprawi mu to skupienie. Wydamy tylko pięć tysięcy na to. Wydarzenie sponsorowane na wyjeździe. Ok. No i tutaj jeszcze integracja. Ja bym chciał na ten wyścig, na Portugalię, pojechać w tym malowaniu. Kurde, tak mi się podoba. trzynaście dziewięć. Niedobrze, niedobrze. Ciężko okrążenie złożyć.
The car's now over the line. Let's see our top three.
Ła, dwanaście dziewięć Pereza.
Perez, Verstappen and Valtteri Bottas.
Będzie
And that's it.
śmiesznie chyba w kwalifikacjach.
Practice is officially over. Until next time, goodbye.
Nikita jedenasty. Not bad. No nie no, to jest bad, bo trzynaście dwieście. Prawda, poprawiłem się o osiem dziesiątych względem treningu, ale to jest jeden trzynaście dwieście. Strata dalej spora. Zobaczcie na czas, Bottas dwanaście pięćset. Nikita jeden dwanaście siedemset, a ja ledwo. Jakieś jeden trzynaście dwieście.
Dobra, tak wyglądają wyniki Q jeden. Na dziesiątym miejscu. No spora strata, osiem dziesiątych do Verstappena. Nie wiem, ile jeszcze z tego zejdę. Na jeden dwanaście da radę, ale to już będzie naprawdę ciężko. Nikita, co leci? Nie. No musiał mi tył uciec. Teraz trzymaj ta się, żebym się dostał z tym czasem. Kurde. Ale hamuwa, że tak mi ten tył uciekł. Hamuwa totalna, P dziesięć akurat, dostałem się. Verstappen i Perez na medach, cholera. Mm, Nikita. <laughs> Nikita. <laughs> Oj, oj, oj. Nie no, totalna dupa. Aj.
Tomorrow's race, but before we begin, let's have a quick look at those who will be fronting the grid.
P dziesięć, P dziewięć, nice. dwanaście dwieście Verstappen.
Verstappen, Perez, and Charles Leclerc. Goodbye for now. For today's exciting race, young superstar Max Verstappen starts from pole position, edging out Sergio Perez, who lines up Pete Mazepin, the Duke, and Pierre Gasly.
Dwa Red Bulle na medach startują, reszta na softach. Także Red Bulle są tak ustawieni. No ale przynajmniej jest ciekawie. Z dziewiątego ktoś karę dostał.
Fernando Alonso.
Let's go. Zobaczmy, co jesteśmy w stanie zrobić.
Points finish last race. Let's aim to keep the momentum going.
Ma padać w trakcie wyścigu. Gdzieś pod koniec, także no będzie ciekawie. Um, co to Nikita? Chłopco kuźwa ska skacze na tych garbach. Perez prowadzi.
Ach. Żółta flaga.
Green flag.
Dobra. Aston Martin, Antonio Giovinazzi. Out. trzysta pięćdziesiąt.
Okay, good work. Great pass.
Thanks, Jeff. Perez na medach właśnie jedzie, tam na pierwszym miejscu, nie? I odjeżdża. Wszystkim. <laughs> Perez to już jest tak ustawiony w tym wyścigu. Oj, oponki, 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 oponki. Przegrzewają. Źle, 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 źle.
Box, box. We're coming in this lap.
Straciłem tempo przez to, że przegrzewają się opony. Jak jedzie Hamilton? Muszę schłodzić opony. Informacja o pogodzie, prognoza pogody.
Say again, you're breaking up.
Prognoza pogody.
Five minutes until rainfall expected. Five minutes until rain. Dries seem like the best tyre for now.
No co ty nie powiesz, Jeff?
Gap to teammate behind is twenty-four point nine seconds.
Aha. Się zagapiłem, widzu. No nic, jedziemy.
We've been awarded a time penalty. It will go against our finishing time at the end of the race.
O, Verstappen box to jest świetna informacja. Zaraz ma być deszcz.
Dries seem like the fastest tyre at the moment.
Aha. Jest deszcz. Pojawił się. Teraz Perez box. Perez box, super. Ach, te boty. Coś pięknego. pięćdziesiąt dziewięć procent zużycia. Tak, to jest to okrążenie. Zjedź do boksu.
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
Intery. Oponki miały siedemdziesiąt prawie procent zużycia, sześćdziesiąt dziewięć.
Complete, go now.
Nice.
Okay, stay clear of the white line on the exit. You'll receive a penalty for dangerous driving if you cross over into the track.
To jest. To. Ale opony przegrzane.
Nikita is in the pits, Nikita in the pits.
A, Perez wygrał. Temperatury opon. Przegrzewałem się z tej intermi.
Okay, the stewards have now disabled D R S. D R S is now disabled.
Ulala!
Okay, clear.
Ulala! Co ten Perez zrobił? Jakiegoś bączka wykręcił. Chociaż żeby P trzy się udało zrobić w tym wyścigu. Staram się jakimś cudem schłodzić te opony.
Green flag.
No nie, no Sainz się wywalił. Cholera. To źle, bo on blokował Verstappena. Co ten Sainz zrobił? Nie ma awarii, bo jedzie dalej. Nie. A jednak...
Conditions are gonna keep deteriorating for ten minutes.
No to nie będzie łatwy sezon. Red Bulle tutaj takie tempo mają. Ja popełniam błędy, więc kurde. Będzie ciekawie. Verstappen drugi wyścig wygra. Rzędu. Powiększy przewagę. Nie zrobię piętnaście sekund. Nie zrobię piętnaście sekund! Kuźwa no. Jest! P dwa.
Job, my friend, top job. I was a bit worried about this one at the start of the weekend, but you've pulled through.
Ktoś we mnie wjechał.
Thank you.
<laughs> Nie, ta animacja cieszynki.
It was a magnificent race and a drive right out of the top drawer to take the win for Red Bull today.
No i Max wygrywa drugi wyścig.
Anthony Davidson, how do you think they were able to set themselves apart today?
Grande Max.
I'd say it was down once again to good, consistent driving, nailing the corners, working through track conditions and perfecting team strategies.
Na razie sezon zaczynamy ze stratami.
They got all of these things right today and the results speak for themselves.
Zapowiada ciekawą walkę.
What effect this result has had on the driver's standings?
Nikita szósty, not bad.
Max Verstappen should be pleased with his performance, making gains at the top of the table.
Myślałem, że gorzej. Mercedesy są w dupie. Russell znowu w punktach. Russell ma więcej punktów od y, dwójki Mercedesa.
Let's focus on the driver of the day. Anthony Davidson, who do you pick?
It's got to be Valtteri Bottas, a commanding performance that I think had the audience's eyes glued to him for the majority of the race.
Bottas. Merce są w dupie.
It's time to check out the constructors' standings. Red Bull take over as championship leaders.
Ranking tak wygląda.
There was also a strong showing from the Mercedes team today as they make their way up the standings.
Max pięćdziesiąt punktów, trzydzieści trzy Lando. Ja na trzecim, Nikita na czwartym, także no ciekawie jest.
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time? Be sure to join us again as we continue to bring you the latest excitement in Formula One.
Russell na ósmym, osiem punktów. Russell przed dwoma Mercedesami. My jesteśmy na drugim w konstruktorce. No jest ciekawy naprawdę sezon, bo tak jak już wspominałem wcześniej, boty z sezonu na sezon przyspieszają.